Witam wszystkich bardzo serdecznie, wszystkich trenerów z całego świata i okolic. Z tej strony Bimbaj, a to jest taki poradnik. Słuchajcie, to jest taki poradnik. Ja już kiedyś go robiłem, ale taką aktualizację robię, żebyście wiedzieli, co się zmieniło, co się nie zmieniło i, i tyle. To raczej dla nowych graczy, bardzo często gracie we futbol i możecie mieć problem z treningami, gracie niewytrenowanymi zawodnikami. Dzisiaj ci pokażę, jak zrobić to, żeby to było szybko, w miarę i przyjemnie, żebyście ten level nabili sobie. Pierwsze co robimy, no to musimy ustalić, jaką pozycję trenujemy, bo jeśli chodzi o taki optymalny trening, to trzeba sobie wybrać, czy trenujemy pomocników, czy napastników, czy obrońców. Bramkarzy sobie odpuszczamy, bo to sami dobijacie, bo zazwyczaj jeden bramkarz jest w drużynie, także to możecie sobie, możecie sobie sami ustalić. Natomiast co robimy? Słuchajcie, bierzemy sobie najpierw, szukamy trenera, który nas interesuje, menadżera. I w tym momencie tutaj widzicie, są posortowane cenami, ale to nas nie interesuje. Raczej staramy się zrobić playstyle, nas nie interesuje, raczej szukamy tych trenerów najtańszych, bo nas coś innego będzie interesować. Zaraz wam pokażę. Coaching e, Affinity, widzicie? Tutaj macie, że Young Players, że doświadczenie zwiększone e, dla młodych piłkarzy poniżej dwudziestego trzeciego życia e, o sto procent. To nas nie interesuje, szukamy tego chyba bodajże chyba trzysta. Tutaj pomocników trzysta procent jest, ok. Tutaj jest sto procent dla młodych graczy. trzysta. Chcę się upewnić, czy, czy jest czterysta, bo już nie pamiętam. Raczej nie, raczej czterysta nie będzie. Także trzysta procent to jest optymalny. I najtańszy, nie? Nie musicie jakiegoś mega koksa brać, trenera, bo nie ma sensu, to nie po to tutaj idziemy. Mm, tak, dla upewnienia. trzysta to chyba najwięcej jest, no. Dobra, bierzemy tego najtańszego za trzysta i szukamy teraz, jak widzicie tutaj jest dla pomocników trzysta procent. To jest ważne, którą grupę chcecie trenować, bo nie będziemy trenować, że wszyscy razem, też możecie, ale to najbardziej optymalne jest po prostu trenować daną grupę piłkarzy. I, i to tyle. Yy, także tu macie też obrońców i nawet bramkarz, o proszę bardzo. O trzysta procent, nie? No to tego chyba nie pamiętam, żeby to było. Może być, może być trzysta procent, także możemy sobie zrobić, jak on się nazywa, Stosić, tak. Obrońców, zaraz wam pokażę na przykładzie, jak to wygląda. I wasi piłkarze, tu napastnicy, nie? Napastnicy. Wasi piłkarze będą zgarniać naprawdę chore ilości tego expa, a wy nie musicie nic zrobić, bo chłopaki będą sami grać. Dobrze, weźmy sobie tego Stasicia. Bierzemy tylko Stosicia, nie będziemy kombinować, bierzemy go.
Kupujemy i tutaj możemy sobie jeszcze ustawić. Mm, ja to zrobię, słuchajcie, ja to zrobię na, na zasadzie innego gameplana, żeby to sobie nie mieszać. Sobie coś stworzymy. Mm, załóżmy tutaj gameplan dwa. I teraz tak, zmieniamy menadżera na tego nowego, co ma trzysta procent. Bo jakiś mi zabrało. <laughs> Menadżerów odeszli. Stosicia bierzemy. To jest ten trzysta procent expa dla bramkarzy i dla obrońców. Bierzemy go. No i teraz robimy w ten sposób, że cały zespół dajemy tutaj. Tu nawet nie musicie zmieniać team playstyle. No możecie sobie też dopasować do tego menadżera jak chcecie, nie? Prawda? Jak chcecie. To nie jest istotne, bo tam wygrasz czy przegrasz, to, to nie ma znaczenia. Ale ustawmy sobie ten long ball counter, prawda? Ustawmy sobie long ball counter tutaj, niech będzie tak jak, <laughs> jak jest, to nie ma znaczenia. Yy, I teraz tak, i teraz bierzemy tutaj wszystkich piłkarzy, po prostu wrzucamy tych, co chcemy trenować, obrońców, niezależnie od pozycji. Na bramkę, jeśli macie jakieś bramkarza do testowania, no to też możecie sobie tutaj wrzucić. Ja tutaj wrzucę obrońców niewytrenowanych wszędzie i bramkarza też wrzucimy, bo bramkarz też ma expa. I bramkarz też ma expa trzysta procent, także tutaj sobie zrobimy w ten sposób. Pozycja nie jest ważna, słuchajcie, to was to nie interesuje, was interesuje ilość expa w jak najkrótszym czasie i, i, i to tyle was interesuje. Mimo to, że tutaj to jest na M F-ie gra Grimaldo, ale karta jest sama w sobie obrońca, także tutaj L B, R B, C B i, i bramkarz będą zgarniać profit z tego wszystkiego. Ja wam zaraz pokażę. Gvardiol, no atak. <laughs> Gvardiol na atak, Scouto. No i tak to wygląda. Oczywiście, słuchajcie, oczywiście ustawiacie sobie też jak chcecie, nie? Bo jak chcecie robić na pełnym automacie, no to ustawcie sobie tutaj zmiany mm, automatycznie, nie tutaj. Mm, Automatic Match Support, ustawiacie sobie zmiany flexible, niech będzie, czy very late, czy very early. To nie ma znaczenia. Ważne, żeby wasz trener wpuścił zawodników i dodatkowo dowalacie tutaj y, bramkarzy lub obrońców, żeby ten maksymalny profit zebrać, czyli jak wam zmianę zrobi trener, no to wpuszcza też obrońcę albo bramkarza, prawda? Yy, tak, dobrze, bo to, że, bo to piłkarz zgarnia wtedy expa, ten, który weźmie udział w spotkaniu. Nie cała drużyna, nie, nie całe rezerwy, tylko ci, co wezmą udział w spotkaniu, ale weźmy, ustawmy sobie jeszcze tutaj bramkarza. Ja tu już sobie postartowałem, weźmy sobie bramkarza.
Bo nie każdy po prostu ma Selsa tego nowego. No i zobaczycie, jak to teraz wygląda. No i co teraz robimy? Mamy skład samych obrońców. Mamy menadżera, który daje trzysta procent expa dla obrońców. No i teraz wychodzimy stąd. Wchodzimy sobie tutaj w mecz tą drużyną. My League. No i w My League nie wiem, jak zaczynacie, bo jeśli zaczynacie, to tych prawdopodobnie punktów Exchange Points macie mniej. Macie mniej, nie pamiętam, ile macie na start, ale jeśli tego nie macie, no to musicie rozegrać jeden lub dwa mecze, żeby zgarnąć sobie te punkty i za te punkty później bierzecie, wchodzicie tu, tutaj Exchange Points, nie bierzecie zawodników, bierzecie przedmioty tutaj. No i idziecie na sam dół i tutaj macie exp. O, razy cztery też jest. Nie wiem, czy był, czy nie był. Razy cztery, czyli macie tam trzysta procent dodatkowo razy cztery. Yy, yy, także dostaniecie naprawdę yy, chore ilości tego expa. Kupujecie, to na pięć meczy jest. W międzyczasie gracie te pięć meczy, przegrywacie wszystkie mecze, ale tu praktycznie cały czas na styk jest, że tych league pointsów wam przybywa i, i znowu kupujecie. Jeśli nie będziecie mieć tych league pointsów, no to możecie kupić ten tańszy, prawda? Ale to sugerowałbym zawsze na maksa kupować. Mm. No to chyba tyle, nie? Aha, i jeszcze kwadrat wciskacie. Jeszcze... No. Kwadrat wciskacie. Tutaj. Tu jest settings, nie? Kwadrat, player controls. A I dajecie koniecznie, żebyście nie sami grali, bo, bo nie ma sensu. Bo nie ma sensu, szkoda czasu. A I dajecie sobie tutaj. Tutaj, nie wiem, wybieracie ligę, jaką, jaką chcecie, to nie ma znaczenia. I teraz odpalając mecz, będzie za was komputer grał obrońcami, będzie sam zmieniał i na końcu pokażę wam, ile tego expa jesteście w stanie zgarnąć. I to tyle, nie? Zaraz y, ja sobie przerwę film i chłopaki zagrają i później znowu nagram, nie? Zaraz wracam. Dobra, słuchajcie, jeszcze koniecznie wejdźcie tutaj sobie w tę drużynę, bo ja nie wchodziłem i <laughs> miałem tam stary skład ustalony. Wchodzicie jeszcze w tą drużynę, patrzycie, czy koniecznie macie ten skład. Jeśli nie macie, no to zmieniacie na, na ten skład, który mieliście, bo tam jak to zrobicie w gameplanie, to niekoniecznie tutaj też będzie, nie? Bo jeśli zaczęliście to wcześniej, no to nie będziecie mieć tego składu, także wejdźcie tutaj sobie jeszcze przed meczem na wszelki wypadek. No i tak, no i zanim zaczniecie, tutaj jeszcze możecie wybrać poziom trudności, wybieracie sobie poziom legendarny, bo i tak wszystko będziecie przegrywać, prawdopodobnie albo remis, ale żebyście punktów chociaż za tą porażkę mieli jak najwięcej, prawda? W ten sposób wybieracie, zaczynacie mecz i po meczu y, się widzimy. Czasem tych punktów jest więcej, jak gracie z jakimś lokalnym rywalem albo mocną drużyną z, wa z waszej ligi, także możecie sobie sami zagrać, ale to, to bez sensu jest. <laughs> To bez sensu jest, bo będziecie grać samymi obrońcami na poziomie legendarnych, to się nie kalkuluje. Także wybieracie sobie w ten sposób, odpalacie I tyle, nie? Puszczacie chłopaków, niech, niech sami grają. Ja sobie teraz, yy, teraz odpalę i sobie gdzieś tam pójdę. Muszę coś tam podjechać gdzieś, nie? I, i wtedy patrzycie jeszcze tak. Odpalacie, automatyczne zmiany też są, żebyście jak najwięcej wyciągnęli. No i tyle. No i widzimy się po meczu. No dobra, słuchajcie, i tak to po meczu wygląda. <laughs> Jakimś cudem chłopaki zrobili na remis. Zobaczymy, teraz wam pokażę, jak to wygląda, ile punktów tych doświadczenia z, z, dostaniemy, prawda? tysiąc pięćset procent, widzicie? tysiąc pięćset procent dostaliście doświadczenia, czyli, czyli chyba maksimum. Więcej chyba raczej, raczej tutaj e, nic więcej nie wymyślimy. Patrzcie, dwa tysiące sto expa, nie? Czy też bramkarz dostał? No też, tyle sam, tysiąc pięćset. Czasem jeszcze kiedyś w eFootball były takie eventy, że potrójny X był. Także jak był ten potrójny exp, tylko nie w tym, w tym My League, tylko jakieś eventy były, to też można było kombinować. Ale tu macie taki sposób, jaki macie, prawda? I tutaj rozegracie sobie kilka meczy, tam puścicie chłopaków i sobie będą pykać. Niezależnie od wyniku, czy to będzie, czy to będzie remis. Za, za, re, za remis tutaj dostaliśmy tysiąc dwieście, prawda? Niezależnie od tego, czy to będzie remis, czy to będzie porażka, expa, tyle samo dostajecie, prawda? No i takiego Rejsona już na szóstym poziomie mamy, możemy mu coś dorzucić i i tak dalej i tak dalej, nie? Także tutaj myślę, że kilka meczy rozegracie. Także tutaj nie ma znaczenia, włączacie mecz, odchodzicie sobie i robicie co chcecie, nie? Chłopaki sami grają, wbijają, wbijają expa, nie? Trzymajcie się i do następnego. Hej!